Dzień dobry Państwu. Dziewiąta konferencja naukowa z okazji Światowego Dnia Książki i Praw Autorskich, meandry literatury. Zmiany w prawie oświatowym w okresie zagrożenia wojennego, proszę Państwa. Pierwsza część prezentacji, Leszek Zaleśny, wicedyrektor Centrum Doskonalenia Nauczycieli. Proszę Państwa, patrząc na sytuację, jaką mamy obecnie, a jest to kwiecień dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, możemy powiedzieć, że sytuacja jest bardzo trudna nie tylko dla Ukrainy, ale również dla nas. Spróbujmy przeanalizować, jak wygląda pomoc Polski dla dzieci z Ukrainy, dzieci uchodzące przed wojną. Tak? Mamy nowe dwa akty prawne, które tutaj bardzo rzutują na to, co się dzieje w Polsce. Po pierwsze to ustawa z dnia dwunastego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku o pomocy obywatelom Ukrainy w związku z konfliktem zbrojnym na terytorium tego państwa. Widzimy tutaj metryczkę Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, pozycja pięćset osiemdziesiąt trzy z kolejnymi zmianami i rozporządzenie Ministra Edukacji i Nauki z dwudziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w sprawie organizacji kształcenia, wychowania i opieki dzieci i młodzieży będących obywatelami Ukrainy. Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, pozycja sześćset czterdzieści pięć ze zmianami. To, co jest w tym rozporządzeniu, analizować będziemy w części drugiej. Obecnie poświęcimy się analizie części pierwszej, proszę Państwa. Dzieci z Ukrainy przybywają w bardzo różnych sytuacjach prawnych. Są też takie sytuacje, w których brak wraz z przyjeżdżającymi dziećmi rodziców. Cóż wówczas zrobić, bowiem ktoś musi podejmować za małoletnich decyzje, proszę Państwa. Postanowiono, że dziecko będzie reprezentowane przez opiekuna tymczasowego w, w, na terenie Polski. Również to dotyczy udziału i decyzji co do pójścia dziecka do szkoły czy do przedszkola. Tak? Opiekun tymczasowy, jak już sama nazwa wskazuje, będzie on przez jakiś czas, aż dziecko nie znajdzie się pod opieką rodziców. To jest sprawowanie pieczy oczywiście nad osobą dziecka i jego majątkiem. Często tego majątku brak w różnych sytuacjach te dzieci przyjeżdżały. Sąd dość szybko ma tworzyć instytucję opiekuna tymczasowego dla każdego dziecka. Proszę Państwa, w celu zapewnienia kształcenia, gdyby nie starczało tych oddziałów, które mamy, tych lokalizacji, które mamy w szkołach, bowiem jednak ilość dzieci przybywających, ilość w ogóle Ukraińców przybywających legalnie na teren Polski po dwudziestym czwartym lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku jest bardzo duża, więc postanowiono, że można tworzyć w trybie nagłym, szybkim, niekoniecznie zdobywając wszystkie potrzebne zaświadczenia, tworzyć tak zwane inne lokalizacje prowadzenia zajęć dydaktycznych. Tworzą je oczywiście jednostki samorządu terytorialnego, ale mogą także tworzyć osoby prawne i fizyczne nie będące jednostkami samorządu terytorialnego. Proszę Państwa, cóż trzeba zrobić, kiedy powstanie taka inna lokalizacja? No, trzeba przede wszystkim oprócz stworzenia tej lokalizacji także dostosować przepisy statutu, czy to przedszkola, czy szkoły, której jest podporządkowana ta inna lokalizacja, do, jej, do warunków jej działania. Więc to jest niezwykle ważne w tym momencie, bowiem statut jest najważniejszym aktem prawnym, wewnętrznym aktem prawnym danej szkoły, danego przedszkola. Tak, proszę Państwa, czego nie stosuje się do dzieci z Ukrainy? Te dzieci mają prawo edukacji w Polsce na warunkach obywateli polskich, tak? Ale nie stosuje się wobec nich możliwości przejścia na tak zwaną edukację domową. Powiem dlaczego, trochę później powiem dlaczego. Proszę Państwa, niewątpliwie mają te dzieci prawo do świadczenia pomocy materialnej opisanej ustawą o systemie oświaty. Tam mamy cały rozdział ósmy a w ustawie o świadczeniu pomocy materialnej. Tutaj dzieciom z Ukrainy przypisywane byłby, przypisywana byłaby możliwość uzyskania stypendium szkolnego czy zasiłku szkolnego. Oczywiście przyznaje to wójt gminy, czy burmistrz, czy prezydent miasta, ale no niewątpliwie inicjatywa często może wychodzić ze szkoły czy przedszkola, w którym dziecko, do którego dziecko zostało zapisane. I proszę Państwa, coś takiego jak oddział przygotowawczy. Cóż to jest takiego, tak? A więc oddział przygotowawczy to grupa, która łączy proces kształcenia dzieci nieznających, przybywających z zagranicy, nieznających języka polskiego albo tak słabo znających język polski, że no nie pozwala im to uczestniczyć w procesie dydaktycznym. Dla takich dzieci, a szczególnie teraz dzieci z Ukrainy, których jest najwięcej, przepis jest wcześniejszy, więc oddział przygotowawczy to nie jest prawne odkrycie tylko sytuacji dzieci z Ukrainy. A więc, proszę Państwa, tu odbywa się kształcenie na zasadzie kształcenia ogólnego, a więc najwięcej jest języka polskiego, tak, minimum sześć godzin, no i innych przedmiotów ogólnokształcących, po to, żeby ocenić, w jaki sposób dziecko rozumie, tak, na przykład fizykę w języku polskim.
Dla dzieci z Ukrainy, dla młodzieży z Ukrainy zrobiono wyjątek, tak? No i tutaj w przypadku przyjęcia ich do oddziałów przygotowawczych w technikum czy w branżowej szkole pierwszego stopnia, może ta młodzież również kontynuować kształcenie zawodowe. Może to być trudne oczywiście, dlatego jest tu możliwość tylko przypisana. Tak, proszę Państwa, mogą powstawać dodatkowe oddziały oczywiście, dodatkowe oddziały, w których będą w szkole czy w przedszkolu kształcić się między innymi dzieci z Ukrainy. Tak? Oczywiście chodzi tu o te wszystkie dzieci, które przybywają legalnie po dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Dlaczego, to za chwilę powiem. Ale cóż tu jest ważnego? Powstaje oddział dodatkowy, a nie mamy kadry. Zatem w artykule pięćdziesiątym szóstym ustawy o pomocy obywatelom Ukrainy postanowiono, że w tym roku szkolnym nauczyciel bez żadnych reperkusji może mieć przydzielone w formie godzin ponadwymiarowych no, więcej niż półtorej etatu. Wiemy, że karta nauczyciela ogranicza do półtorej etatu, jednak w przypadku pracy w takich utworzonych dodatkowych oddziałach nauczyciel może przekraczać. Tak? No i proszę Państwa, jeszcze jedna ważna rzecz, mianowicie w tym roku szkolnym na stanowiskach pomocy nauczyciela, więc nie nauczycielskich, można zatrudniać osoby, które, proszę Państwa, nie posiadają obywatelstwa polskiego. No, przypiszmy to konkretnie do sytuacji Ukrainy, tak? A więc na przykład nauczycieli z Ukrainy, którzy mogą, że tak powiem, znając język polski, pomagać w procesie dydaktycznym, tak? Nie muszą udowadniać znajomości języka polskiego, tak jak mówią o tym przepisy, specjalnymi dokumentami. Wystarczy, że sprawdzi się, że te osoby jednak posługują się językiem polskim. Jeszcze jedna ważna rzecz, proszę Państwa, zbliżając się do końca części pierwszej. Istnieje coś takiego jak nauczycielskie świadczenie kompensacyjne stosowane wobec nauczycieli polskich, tak? No i ta ustawa o nauczycielskich świadczeniach kompensacyjnych powoduje zawieszenie świadczenia, jeżeli ktoś podejmie pracę w szkole czy w przedszkolu, w jednostce systemu oświaty. Postanowiono, że od dnia dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku na czas nieokreślony, tak, nie podano daty końcowej, jeżeli świadczeniobiorca podjąłby, tak, w jednostce systemu oświaty pracę na stanowisku pomocy nauczyciela albo nauczyciela, jeżeli w szkole utworzono dodatkowy oddział w celu zapewnienia kształcenia obywatelom Ukrainy, no to wówczas, proszę Państwa, nie będzie zawieszane świadczenie kompensacyjne. Od dnia dwudziestego czwartego lutego jako pomoc nauczyciela Albo nauczyciel w oddziale dodatkowym. Są tu pewne oczywiście obwarowania, na to też proszę zwrócić uwagę. Są to świadectwa o pomocy polskiego systemu oświaty w kształceniu dzieci z Ukrainy, ale w polskim systemie oświaty. Dziękuję za udział w części pierwszej. Zapraszam do części drugiej.